Projekt dotyczył Bonga, czyli regionu oddalonego o 500 km od stolicy, od Addis Abeby, na południowy zachód, w takim rejonie górzystym. I to jest o tyle ciekawe, że tam się znajduje jedyny na świecie górzysty las tropikalny, w którym dzika kawa rośnie. Projekt dotyczył możliwości wprowadzenia odnawialnych źródeł energii na tym regionie, czyli takich, które by i chroniły przyrodę, ale i dawały jakąś alternatywę ludziom mieszkającym w tym regionie, żeby nie ścinali tych drzew. Ten las to jest ich taki rarytas, z którym oni mogą się chwalić, że kawa, dzika kawa właśnie z Etiopii, a kawa w Etiopii jest bardzo popularna. On tylko niestety nie jest wykorzystywany do chwalenia się nim, do turystyki, tylko wycinają go, żeby palić i gotować na tym drewnie lub oświetlać mieszkania. My się zastanawialiśmy, jak to w najtańszym i najbardziej takim biznesowo przyjaznym dla nich modelu to wprowadzić. Czyli żeby oni byli właścicielami i oni tak naprawdę zbudowali te wszystkie elementy, a nie żeby im dać za darmo i żeby tylko z tego korzystali. W 2010 roku bodajże lub w 2011 w Massachusetts Institute of Technology grupa studentów wymyśliła, żeby zrobić dziurę w dachu po prostu, włożyć tam butelkę wypełnioną wodą z wybielaczem, ta butelka będzie działała jak soczewka, skupiała światło słoneczne ze słońca i nie tylko odbite od chmur i innych dachów i wprowadzała przez tą butelkę do środka pomieszczenia. Działa to w następujący sposób. Tutaj mamy lampkę, która imituje słońce i jak widać, ona oświetla, po przyłożeniu butelki do tego słońca, ona oświetla na, to jest ważne, 360 stopni, oświetla góra, dół, więc jedna taka butelka oświetli powiedzmy salę wielkości tam na 30 osób. Zamontowaliśmy jedną tak przy tablicy i świeciło bardzo ładnie. Szkoła nie ma dostępu do prądu i pewnie prędko mieć nie będzie. No, tam w okolicy Bonga, w całym regionie Kafa, bo Bonga jest stolicą regionu Kafa, no, około mniej niż 1% domostw ma dostęp do prądu i już pewnie ten procent się szybko zmieniać nie będzie. Dodatkowo cały prąd pochodzi z elektrowni wodnych, A ostatnio częste susze powodują, że dostawy prądu są po prostu niestabilne, więc nawet jak ktoś ma przyłącze do prądu, to i tak gotuje na drewnie lub oświetla sobie dom ogniskiem, dlatego że nie wiadomo, kiedy tego prądu nie będzie, prądu może być na tydzień, na dwa, a w szkole o tyle to jest fajne, że dzieci uczą się w dniu, więc nawet jak są chmury, jak pada deszcz, to i tak nie jest ciemno zupełnie jak w nocy. A taka żarówka właśnie nie potrzebuje zupełnie mocnego takiego słońca, tylko wystarczy, że jest jasno po prostu na dworze. Więc ona w doświetlaniu sal podczas dnia się bardzo dobrze sprawuje. Generalnie budynek to jest taki typowy, jak możemy sobie wyobrazić, ze spadzistego dachu, ze ścian, tylko ściany są zrobione z drewna eukaliptusowego i błota. Więc tych okien nie można tam za dużo zrobić, dlatego że ten budynek będzie niestabilny już, więc okna zazwyczaj są nisko, jakieś na wysokości metra powiedzmy. Więc jak się siedzi, po pierwsze jak one są otwarte, jak się siedzi przy biurku, to kiepsko doświetlają te okna, a jak pada deszcz, to trzeba je zamykać. Więc często po prostu jest bardzo ciemno w tych salach. Bo to jest ważne, żeby ludzie mieli z tego korzyści takie prywatne, nie tylko, że idzie do szkoły i tam to świeci, dlatego że szkoła jest państwowa i oni nie uważają, że to jest coś, co daje temu uczniowi korzyść. A jak będzie miał u siebie w domu taką żarówkę, będzie widział, że on może sobie świecić w dzień w tym swoim domku, czytać książkę czy gazetę, no to już wtedy dużo, dużo większy efekt takiego rozprzestrzeniania tej technologii będzie.